I witam Was serdecznie na następnej wycieczce. Tym razem dotarliśmy w Góry Izerskie. Idziemy na najwyższy szczyt, na Wysoką Kopę, który należy do Korony Gór Polski, czyli robimy następną góreczkę. Serdecznie zapraszam na odcinek. Kto nie subskrybuje kanał, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza, oczywiście cały szlak i wszystko znajdziecie, wszystkie informacje o parkingu znajdziecie w opisie filmu. Także my zasuwamy, a wy oglądacie. Ejo! No, początek trasy. Droga dość szeroka jak na razie od parkingu, zobaczcie. O, za mną. Przed nami około sześć i pół kilometra na szczyt. I tyle samo z powrotem, bo wracamy oczywiście tą samą drogą do parkingu. Tak na razie super, byle nie lało. Ale dobrej myśli. No i troszkę się nam zmieniło. Z drogi zeszliśmy taki mocno szlak kamienisty. Oczywiście idziemy szlakiem zielonym. No i tak to wygląda. Zobaczymy, czy tak już będzie do końca, czy, czy znowu się to zmieni w coś innego. Zobaczymy. No, jesteśmy na rozdrożu. Zmieniamy szlak zielonego na czerwony. W sumie to jest multikolor zielony z czerwonym. Potem dojdzie jeszcze jeden, a my potem jeszcze odbijemy z tego wszystkiego na czerwony i docelowo pójdziemy na nasz szczyt. Także spokojnie, pomalutku do celu. No i tak sobie idziemy taką szeroką drogą teraz, zobaczcie. Tak. Tak to za nami wygląda, tak przed nami.
Tak już by mogło zostać.
Normalna autostrada. <laughs> Pięknie. Troszkę kropi, ale jak na razie jest zajebiście. Zobaczcie, jak pięknie zrobione. Zaglądniemy.
Oglądniemy palenisko. Widzę. Ławeczki. Miejsce, żeby się położyć. Tu tak samo. Pięknie. Fajny pomysł. Good idea. <laughs> Mamy następne wiatki do odpoczynku. I oczywiście znana nam apteczka na szlaku. No. Jest i szklarska droga. My schodzimy na szlak czerwony już ze wspólnych szlaków i atakujemy do naszego celu. Lecimy. Okej. Ta część szlaku wiedzie jak na razie cały czas przez las. W takich po korzeniach się idzie, ale o takie coś. Jak widzicie. Pyk, pyk, pyk. Ale spoko. No, cały czas nabieramy wysokości i jesteśmy coraz bliżej celu. No, znowu z lasu wychodzimy na szeroką drogę. O, właśnie, w sam raz na rower. No i mamy następny szałas. Coś pięknego, ale tego u nas w Beskidzie Żywieckim właśnie brakuje. Tego typu konstrukcji, w których można się schować. My jesteśmy coraz bliżej i zaraz wam zamelduję wszystko. No i jesteśmy, Wysoka Kopa jest nasza, tysiąc sto dwadzieścia sześć metrów. Bijemy pieczęć, dychniemy. Lecimy dalej oczywiście. Pieczątka przybita, Wysoka Kopa za nami. Po chwilę, po chwili namysłu stwierdziliśmy, że robimy jednak pętelkę, bo jest taka możliwość. Czyli mijamy szczyt, idziemy dalej czerwonym szlakiem, potem schodzimy na żółty i schodzimy praktycznie w to samo miejsce na parking. Tam jest właśnie rozwidlenie szlaków, żółty z zielonym. Zobaczycie to na animacji i też link w opisie filmu do całej trasy. Mapy turystycznej wam zostawiam, także zapoznajcie się z tym. My atakujemy dalej.
No i mamy rozdroże pod kopą i rozdroże izerskie. Godzina piętnaście minut, zmieniamy szlak na żółty. Prosto do parkingu. Lecimy. Cały czas nam towarzyszy bardzo szeroka, bardzo szeroka droga od samego szczytu. Czyli jakbyśmy gdzie, zobaczymy jak będzie niżej, ja to wam pokażę jeszcze, ale rowerzystów nas trochę mijało. To bardzo popularne miejsce, jednak te szlaki są też przygotowane mocno pod kolarstwo górskie. A, słuchajcie, jesteśmy na parkingu. Nie pokazałem wam ostatniego etapu zejścia. Szeroka droga, normalnie ubita, monotonia. Zresztą widzieliście pewnie moment temu na przebitce, że dzięki wielkie, żeście byli. Zapraszam na następne wycieczki. Bywajcie, bądźcie zdrowi. Ejo!